Znowu ten pajac. No witam, szefie.
No co tam, młody, dzwoniłeś?
No szefie, mamy problem.
Jaki problem?
No mamy tu auto i nie ma części. Jest to auto tego trenera Pawła.
Aha. Który to trener?
Ten taki ogromny chłop. Się boję, że on tu awanturę zrobi.
Dobra, spokojnie, młody. Jak jest ogromny, to i głupi na pewno. Słuchaj, weź szmatę, podcieraj tamte części w jego aucie. To, co się nie trzyma, to na trytytki weź. No i będzie dobrze, on głupi to nie zauważy pewnie.
Ty to masz łeb, szefie, bo ja tu już siedzę trzecią godzinę i jak szczur w tym kanale.
No widzisz, dlatego to ja jestem szefem.
To dziękuję, szefie.
No, na razie.
Ty, a co ty tu robisz?
O, trener Paweł. No jak to co? Trening ems.
EMS? A co to jest?
Widziałem na Instagramie, podpinają elektrody, no i robią trening. Biorą po stówę za godzinę. Myślę, ja spróbuję.
I tak taki chudy jesteś, po tobie nic nie widać, że ćwiczysz. Ty, a to nie mój akumulator?
Trenerze, przynajmniej wiadomo, że działa.
Chłopie, bierz się kurwa za robotę, nie jakieś treningi SMS mi tu mówisz. Szybko. Wstawiaj go z powrotem. Ty, co tam było?
No jak to co? Zawieszenie do wymiany?
Ty, uważaj. Zawieszenie i co jeszcze? Konkubina przyjechała, mówiła, że żarówka nie działała.
No co, generalnie, no to zawieszenie, no nie wytrzyma. Za duże obciążenie idzie na jedną stronę i wszystko zaczyna padać. A propos żarówki, no to masy nie było.
Jak masaż, znaczy, że lekka konkubina?
No jak trener wsiada, sam zobaczy.
Ty, chyba działa.
No jak trener jest, to i masa się pojawiła.
Żarówka działa, ale tu przebieg to nie był taki duży.
Jak to nie był?
No nie był. Z 2000 więcej jest.
Przecież nikt nim nie jeździł.
No to co to jest?
Myślę, że ze strachu się przekręcił.
Ze strachu przed kim?
Przed trenerem.
No mogło tak być w sumie.
Dobra, to ile będzie za to robotę?
Trenerze, to jeszcze nie wszystko, tu jeszcze inne kwiatki wyszły.
Jakie kwiatki?
Wysprzęglik.
Kto się wysprzęglił? Na kogo?
Nie no, wysprzęglik padł.
A jak padł, to dobrze. Konfidentów to ja nie lubię. Dalej co tam jeszcze do zrobienia jest?
No to jeszcze pompa wspomagania.
Ale co pompa wspomagania? Też padła?
No też.
Co ty myślisz, że ja głupi jestem, że na wspomaganiu myślę, że pompy nie ma? Przecież ja się wspomagam cały czas, cały czas mam pompę. Kogo ty chcesz oszukać?
Ale robota zrobiona. A jeszcze trener mi powie, co ten silnik taki cały w oleju zalany był.
No byłem tego. Szwagier mechanikę też tam w technikum zawodówce znaczy kończył. No i wiedziałem, że się zna, przyjechałem do niego. Ja mówię, że jakiś silnik czarny, co to jest? A on mówi olej. Olałem go, no co?
No jeszcze 200 zł za klapki kolektora.
Jak 200 zł za klapki? Jak ja kurwa na bazarze za 30 zł kupuję.
Trener to fachowiec. I co, flaka masz?
Odecę to normalne.
Nie no, ciśnienie za małe.
Jak za małe ciśnienie, jak cały czas lekarz mówi mi, że za duży, żebym te sterydy przestał brać, człowieku.
Za mało barów!
Jak za małe bary? Przecież wczoraj ćwiczyłem.
W oponie.
Chłopie.
Trener to już ich idzie nad siłownię. W ogóle się na samochodach nie zna.
Audi, BMW, Mercedes, Mustang. Jeszcze mam wymieniać? Się nie znam? Dobra, słuchaj majster, bo ja tam po maskę zaglądałem, żeby konie sprawdzić, a konia żadnego nie widzę i wy to mieliście sprawdzić mi, ile to koń ma w ogóle, bo chip tam był robiony, ja sam nie wiem teraz.
No to na hamownię trzeba jechać.
Jak na hamowni, jak poniedziałek dziś, chłopie, będę tutaj tydzień jeszcze samochód trzymał, dyskoteki wszystkie zamknięte.
No, samochodową hamownię.
Jeżdżę cały czas na hamownię i kurwa ruszam specjalnie łyse opony kupiłem od chłopa, wy mi jeszcze jakieś tutaj inne daliście, człowieku.
No patrzyliśmy, że zjeżdżone, to wymieniliśmy od razu.
No. Specjalnie kupiłem łysy, żeby właśnie na tej hamowni z piskaczem ruszać pod dyskoteką. Jeszcze jak łyse, to wiadomo, że się bardziej boją.
Trenerze, ja już nie mam siły, idę po teścia, niech on z tobą gada.
Chcesz, to masz, ja też się zawsze przy sobie masz.
Może trener spróbuje.
Co, nie dasz rady?
No nie idzie.
Co za debil to przykręcał?
No przecież trener.
A, to może. Chłopie, co to za klucz?
Kurwa, nowy sprzęt chłop zepsuł.
Trenerze, tutaj synowa przygotowała kosztorys.
Faktura?
Nie, nie, z fakturą byłoby drożej.
O tak. Czemu to tak dużo tego wyszło? Czemu tak drogo? Co to? Łącznik drążka stabilizatora. To wy tu kurwa samochody naprawiacie, czy jakieś kurwa siłownie macie? To jakieś maszyna na plecy? A tu robocizna 600, miało być 300, to o co tu chodzi?
No wie trener, no, młody się napił. Zrobił nie to, co trzeba i 3 godziny dłużej wyszło.
To mój problem czy wasz?
No wie trener, ja dla trenera mogę stówę zejść i zalejemy zimowy płyn do spryskiwaczy.
Brzmi to uczciwie. Ty ja tej maszyny, tego ściganta to nie chcę sprzedać?
Trenerze, to 125. Trochę za mało na trenera.
Faktycznie, tyle to ja w gimnazjum ważyłem. Ja będę jechał i rozliczymy się jakoś o tym przy konkubina przyjedzie z pieniędzmi i zapłaci, bo ja teraz to gotówki nie mam przy sobie, bo jak policja zatrzyma, to zawsze trzeba się tłumaczyć.
No ja terminali też nie mam. Wbijaj bieg i jedź.
Ale jak bieg mam wbijać? Ja nie biegam, chłopie. Nie po to ja automat kupowałem, żeby jakieś biegi robić i cardio, człowieku.
A ty tu automat masz?
To co, ty nie sprawdzałeś?
Nie no, żartuję. Wiedziałem.
Szczurze, idź ty lepiej do tego kanału. Ja jadę. Mechanik oczywiście poszedł sobie na szlugę, a ja chciałbym wszystko podsumować. Zobaczcie, kiedyś auta nie były tak naszprycowane elektryką i do mechanika jeździło się raz na 2 lata. Teraz trzeba co pół roku jeździć coś naprawiać. A zobaczcie, jeżeli ta cała Unia wam wepchnie elektryki na siłę, to będziecie u mechanika siedzieć co tydzień i zbankrutujecie. Zamiast pieniądze wydać na sterydy, to będziecie płacić tutaj za jakichś tam elektryków i mechaników samochodowych. Moim zdaniem powinno być tak, że każdy mechanik, żeby nie oszukiwać, bo wiadomo, że każdy to oszust, powinien, zaczynając swoją pracę, zakładając działalność, mieć już wyrok w zawieszeniu, żeby więcej nikogo nie oszukać. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Pozdrawiam wasz trener personalny Paweł, specjalista z zakresu dietetyki, treningu siłowego, użytku sterydów i mechaniki pojazdowej. Pozdro.